Dziś przyszedł czas na kolejną historię wielkiej legendy futbolu. Historię legendy, która wciąż zadziwia swymi umiejętnościami, mimo że jej wiek wskazywałby już raczej na sportową emeryturę. Footgol TV prezentuje Historia Francesco Tottiego. Il Capitano urodził się w roku 1976 w Rzymie. W tym roku skończy zatem 40 lat. Gdy na szybko próbowałem przywołać nazwisko jakiegokolwiek innego czynnego piłkarza czołowych europejskich lig w tym wieku, miałem niemały problem i powiem szczerze, nikt starszy od Tottiego raczej nie przyszedł mi do głowy. Jeśli ktoś taki wam się przypomni, piszcie w komentarzach, może będzie to materiał na kolejny odcinek. Totti, mając 13 lat, został piłkarzem juniorskiego zespołu Romy. Od początku był wyróżniającym się zawodnikiem, czego ukoronowaniem był debiut w seniorskim zespole już w wieku 16 lat, 28 marca roku 1993. Gdy Totti debiutował w Serie A, po jej boiskach biegał m.in. Marco van Basten czy Ruud Gullit, a zawodnicy tacy jak Paulo Dybala czy Romelu Lukaku nie stąpali jeszcze po ziemi. Przełomowy dla Tottiego był sezon 94-95, podczas którego dostawał więcej okazji do gry i w 21 występach zdobył 4 bramki, co skutkowało jego wskoczeniem do podstawowego składu stołecznego klubu na kolejne sezony. Lista jego osiągnięć jest doprawdy olbrzymia. W roku 2000 i 2003 został wybrany graczem roku we Włoszech. W roku 2004 pobił zaś klubowy rekord ilości strzelonych dla Romy goli, zdobywając 107. bramkę w jej barwach. Dla porównania teraz rekord ten, wyśrubowany oczywiście przez Tottiego, wynosi 244 gole i wydaje się, że przez lata będzie on niezagrożony. Totti to także jeden z ostatnich przykładów piłkarza grającego dla jednej drużyny przez całe życie. Po zakończeniu karier przez Maldiniego czy Giggsa graczy takich policzyć można na palcach jednej ręki. Jednak Il Capitano i jego klubowy kolega Daniele De Rossi potwierdzają, że romantyczny epos o piłkarzach rezygnujących z petrodolarów na rzecz lojalności wobec ukochanych barw i szacunku najwierniejszych kibiców jeszcze się nie skończył. Gdyby Totti pokusił się o odejście z Romy, jego kariera byłaby bogatsza o kilka trofeów. Wydaje się jednak, że mimo obecnej, nieciekawej sytuacji napastnika w drużynie, nie zmieniłby on swojej decyzji o wierności Giallorossim, w barwach których Il Capitano tylko raz świętował zdobycie Mistrzostwa Włoch.
i 2 razy krajowego pucharu. O piłkarskiej długowieczności Tottiego świadczy także fakt, że doświadczył 18 zmian na stanowisku trenera swego klubu, pracując w tym okresie z 17 trenerami. Francesco może się uważać za gracza spełnionego również w reprezentacji, z którą jako ważne ogniwo triumfował na mundialu w Niemczech w roku 2006. Strzelił bardzo ważnego gola w meczu 1/8 finału mundialu, kiedy to z rzutu karnego w 95. minucie meczu przeciwko Australii zapewnił późniejszym mistrzom świata awans do ćwierćfinału. W zwycięskim finale został zmieniony w 61. minucie meczu. Reprezentacyjną karierę oficjalnie zakończył w 2007 roku. W ostatnich dniach o Tottim znowu zrobiło się głośno. Wszystko z powodu 3 bramek w dwóch ostatnich meczach, w których zagrał Il Capitano. Gdy doda się, że w obu tych spotkaniach wchodził z ławki rezerwowych w 78 i 86 minucie meczu, jego wyczyn robi piorunujące wrażenie. Pikanterii całej sprawie dodaje fakt marginalizowania roli Tottiego w drużynie przez trenera Luciano Spallettiego. Trener Spalletti zdecydował się na zupełną rezygnację z usług Tottiego, który od początku sezonu albo grywa ogony, albo nie podnosi się z ławki rezerwowych. Sytuacja staje się jeszcze bardziej nieprzyjemna, gdy uświadomimy sobie, że po sezonie 2016 zawodnikowi kończy się jego kontrakt z zespołem Giallorossich, a nie wspomniał on na razie o zamiarze zakończenia kariery. Możemy być więc świadkami kolejnego, niezbyt dżentelmeńskiego pożegnania wielkiej legendy. Tak samo jak miało to miejsce w przypadku odejścia Raula z Realu Madryt czy Alessandro Del Piero z Juventusu. Totti jakby na przekór trenerowi wykorzystał nawet tę maleńką pulę minut, jaką od niego otrzymał, ponownie wchodząc na usta wszystkich sympatyków futbolu we Włoszech. Gol przeciwko Atalancie potwierdził, że Il Capitano wciąż ma niesamowitego nosa do zdobywania bramek, a sam strzał jest dowodem na niemijającą z wiekiem technikę i precyzję. W spotkaniu przeciwko Torino scenariusz był bardzo podobny. Drużyna przegrywa, na boisko wchodzi niezastąpiony Francesco i odmienia losy meczu już przy pierwszym dotknięciu futbolówki. Znamienne były słowa trenera po meczu z Atalantą dotyczące wkładu Tottiego w zdobycie punktu przez drużynę z Wiecznego Miasta. Niczego nie uratował, to zasługa drużyny. Po zdobyciu 3 punktów w meczu z Torino Spalletti spuścił nieco z tonu i chyba pierwszy raz od ponownego objęcia Romy pochwalił Il Capitano słowami: kiedy mamy problem, Francesco jest najlepszym piłkarzem, do którego możemy się zwrócić.
Jaka będzie przyszłość Tottiego w Romie? To na razie pozostaje sprawą otwartą, aczkolwiek jego ostatnie wyśmienite występy powinny skłonić trenera do częstszego wpuszczania go na boisko, gdyż jak widać Totti jest niezmiennie Giallorossim bardzo potrzebny. Wielkie dzięki za uwagę. Jeśli Ci się podobało, to zachęcam Cię do subskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Przy okazji chciałbym Wam naprawdę podziękować za 1000 subskrypcji, jakie wybiło na kanale. Jak na nieco ponad miesiąc działalności Footgol TV na YouTubie, uważam to za naprawdę duży nasz wspólny sukces. Jeszcze raz dzięki i do zobaczenia w następnym odcinku.